Wspaniała sałatka pieczarkowa z jajkami, ogórkiem i karmelizowanym porem. Dzięki dobrze skomponowanym składnikom sałatka smakuje doskonale i jest lekka, a do tego szybka i prosta w przygotowaniu. Dokładny przepis znajdziecie na moim blogu w w w kropka talerz pokus kropka t v. Pieczarki zalewam wodą. Gotuję je pod przykryciem przez kilka minut. Ale czas gotowania zależy od wielkości pieczarek. Mają być ugotowane i pozostać dosyć twarde. Następnie odcedzam je i pozostawiam do ostudzenia. Kiedy pieczarki się studzą, pora kroję w drobne piórka. Smażę go na patelni na rozpuszczonym maśle. Kiedy por jest zeszklony, dodaję cukier i jeszcze krótko go przesmażam do momentu, aż zbrązowieje. Ugotowane jajka kroję w kostkę i przekładam je do miski. Pieczarki kroję na mniejsze kawałki. Dodaję je oczywiście do miski z jajkami. W kostkę kroję również ogórki kiszone i drobno siekam szczypiorek. Teraz do miski dodaję jogurt naturalny, majonez i musztardę. Doprawiam świeżo mielonym pieprzem, solą i mieszam sałatkę. Na koniec dodaję szczypiorek i pora i ponownie delikatnie mieszam sałatkę.
Trzeba pamiętać, aby sałatkę dosyć mocno doprawić. Najlepsza jest, kiedy parę godzin się przegryzie. Po inne sprawdzone przepisy zapraszam Was na bloga w w w kropka talerz pokus kropka t v.